Cześć moi drodzy, witam Was na kanale Video Blog Tech w dniu premiery nowych słuchawek od firmy Patriot Vipery V380, słuchawki gamingowe z RGB z wirtualnym 7.1. Jak słyszę wirtualne 7.1, to mi się scyzoryk w kieszeni otwiera, ale za chwilę powiem Wam dlaczego. Zapraszam. Dlatego, że większość słuchawek z wirtualnym 7.1 po prostu działa paskudnie, beznadziejnie. Dźwięk jest kiczowaty, ale na szczęście dużo producentów już umie dobrze zaimplementować ten 7.1 w odpowiedni sposób do słuchawek, żeby to prawie naśladowało, prawie imitowało prawdziwe 7.1 w słuchawkach. Zobaczymy, jak z tym poradził sobie Viper. Zobaczymy, jak wyglądają te słuchawki, co są prezentują i na końcu podsumujemy, czy warto, czy nie warto je zakupić. Przypominam, dzisiaj 17 dzień światowej premiery tych słuchawek, natomiast dostępne będą w polskich sklepach mniej więcej od połowy przyszłego tygodnia. Pod filmem znajdziecie link oczywiście do x-komu, w którym to będziecie mogli śledzić sobie, czy już się pojawiły w x-komie na półce i można je zakupić, czy jeszcze trzeba będzie na nie chwileczkę poczekać. Ale najpierw zobaczmy, czy warto w ogóle je będzie kupić. Zobaczymy, co w komplecie, bo przyjeżdżają jak to gamingowy sprzęt, jak zwykle w ładnym, kolorowym opakowaniu. Proszę bardzo, tak wygląda ją. Mikrofon na wierzchu, odpinany już jak widać, nie urwał się, jest odpinany. No i same słuchawki w gąbce. O słuchawkach oczywiście będzie za chwilę, zaraz Wam je pokażę, będę przybliżał ich budowę, parametry i tak dalej. Zobaczmy, co mamy jeszcze w komplecie. Zasadniczo nic. Krótką, nawet nie można tego nazwać instrukcją obsługi, ale ulotkę. Oczywiście jest na niej napisane, jak wpiąć wtyczkę USB do naszego portu USB. Bo jak to wirtualne 7.1 mają wbudowaną kartę dźwiękową, więc możemy pominąć naszą zintegrowaną, bądź też niezintegrowaną, którą mamy w swoim komputerze. Najpierw kilka słów o wyglądzie, a później przejdziemy do parametrów technicznych i testów. Konstrukcja cała wewnętrzna jest aluminiowa. Są dosyć lekkie, ważą 320 gram, więc ok, jak na tak duże wizualnie słuchawki. Nauszniki są od środka wyścielone bardzo grubą warstwą pseudoskóry niestety. Natomiast z zewnątrz obudowa plastikowa każdego z nauszników, w środku podświetlenie RGB, logo Vipera i meszowe wstawki na obydwu muszlach. Pałąk również od środka wyścielony bardzo grubą warstwą pseudoskóry, w środku jest pewnie jakaś pianka, z zewnątrz wygrawerowany, raczej wytopiony, bo to też jest pseudoskóra, napis Viper. Słuchawki regulujemy poprzez wysunięcie ich oraz odchył na samym szkielecie. Obracają się też troszeczkę na boki.
dzięki ruchomemu pałąkowi, który jest ukryty pod osłoną z pseudoskóry na górze. Lewy nausznik, mamy regulację głośności, wyciszanie mikrofonu i przycisk LED oraz wejście samego mikrofonu, które jest zaślepione gumową zaślepką, nie będzie nam się kurzyło. Również do tego nausznika wchodzi nam przewód USB długości 220 cm w materiałowym oplocie. Jest on w miarę miękki, więc też nie powinien stwarzać problemów w układaniu się. Design tych słuchawek jest troszeczkę nietypowy. Przyzwyczajeni jesteśmy do okrągłych nauszników. Tutaj mamy troszeczkę takie podłużne nauszniki, ale generalnie większość słuchawek właśnie od Patriota ma taki design troszeczkę inny. Czy to źle, czy to dobrze, wszystko kwestia gustu, czy to się komuś będzie podobało, czy nie. Na pewno są, biorąc je do ręki, na pewno nie tyle czuć, co widać ich masywność, bo tak jak powiedziałem, ważą 320 gramów, więc nie są jakieś ciężkie. Zobaczymy, czy po paru godzinach użytkowania będziemy odczuwali zmęczenie. Będę, bo to ja będę je testował, <laughs> będę odczuwał zmęczenie, czy też nie. Zawsze mówię my, bo łączę się z Wami, w sensie tak jakbyśmy my to razem testowali. Dlatego czasem mówię my, a to w sensie my, że ja i Wy. No. Dobrze, kilka słów o parametrach technicznych. Przetworniki neodymowe 53 mm, czułość 106 dB, pasmo przenoszenia od 20 Hz do 20 kHz, oporność 64 ohm. Natomiast samego mikrofonu czułość 42 dB, oporność 2,2 ohma, pasmo od 100 do 10 kHz, stosunek sygnału do szumu 60 dB. Mikrofon posiada eliminację szumów otoczenia zrealizowaną za pomocą tak naprawdę dwóch mikrofonów, które tutaj są. Jeden rejestruje nasz głos, a drugi rejestruje szumy otoczenia. I później na zasadzie algorytmu jest szum otoczenia wycinany. Zobaczymy, jak to będzie działało w praktyce. Dodam jeszcze tylko, że jest dookólny. Producent udziela na nie dwuletniej gwarancji i za chwileczkę zobaczymy, jak działają. Znaczy ja zobaczę, jak działają, a Wy posłuchacie, jak działa, w sensie jak nagrywa jakościowo ten mikrofon dołączany. On tak naprawdę jest dodatkowo elastyczny, możemy go wyginać. Jest na takiej sprężynce w środku, osłoniętej plastikiem. Można go formować w zasadzie dowolną stronę. Na końcu tylko z jednej strony mamy mika, więc tą stroną ustawiamy do siebie i voilà, to powinno działać. Powiem Wam, że wchodzi dosyć delikatnie, dosyć miękko do swojego gniazda i obawiam się, że to trzymanie nie jest zbyt pewne i przy jakimś tam szturchnięciu, przesunięciu można go będzie w miarę łatwo wypiąć. Nie wiem, czy to tylko w tym egzemplarzu, czy to we wszystkich, ale u mnie występuje. Zobaczcie, jak mało siły muszę użyć, żeby wyciągnąć ten mikrofon. RGB i nie tylko sterujemy za pomocą softu, który musimy pobrać ze strony producenta i na prezentacji na początku tego softu właśnie, zanim przejdziemy do innych testów, serdecznie Was teraz zapraszam.
Na środku mamy możliwość sterowania głośnością. Co ciekawe, możemy osobno sterować głośnością lewej, jak też prawej muszli, co jest czasami może być przydatne. Możemy też ewentualnie wyciszyć je z poziomu oprogramowania, w sensie słuchawki, jak również mikrofon. Po lewej stronie możemy sobie włączyć, wyłączyć equalizer, którym możemy sobie ustawić według własnych preferencji. Możemy włączyć też funkcję czystego głosu, wirtualne 7.1, włączyć, wyłączyć w mikrofonie redukcję szumów otoczenia i ewentualnie uruchomić bajer zmiany naszego głosu. Możemy być dinozaurem, kaczką, bądź też kobietą lub mężczyzną przemiennie. Jest też sterowanie podświetleniem. Możemy sobie wybrać kilka predefiniowanych, trudne słowo, efektów. Nie jest tego dużo. Słuchawki potrafią dopasować wyświetlane efekty kolorystyczne do rodzaju odtwarzanej muzyki, bądź też do gry, w którą gramy. My niestety tego nie zobaczymy, bo słuchawki mamy na głowie, przeważnie wtedy jak gramy, bądź też słuchamy muzyki, ale za to nasi znajomi przebywający w naszym otoczeniu mogą napawać się wyglądem RGB tych słuchawek. Możemy też regulować jasność podświetlenia tych słuchawek, co jest akurat fajne. I jak najbardziej można też w ogóle wyłączyć podświetlenie i możemy też zmieniać prędkość wyświetlanego bądź też zmieniającego się efektu. Co ciekawe, jasność jakoś nam za bardzo nie chce tutaj działać. Ale ja może nie widzę różnicy. Podświetlenie oczywiście możemy sobie zmienić na jakiekolwiek stałe. Oddychanie, co sobie tam życzymy. Może też być, moi drodzy, neon, czyli w sumie nie wiem co, aha, płynne przejście kolorów, ok. I właśnie rytm, czyli dopasowują się do dźwięku, który dobiega do naszych słuchawek, do naszych muszli. I w zasadzie tyle. Oprogramowanie nie jest jakoś bardzo bogate. Te wszystkie funkcje, ustawiając je na przykład dokładnie tutaj z lewej strony, możemy sobie szybko włączyć i wyłączyć z prawej strony, żeby nie musieć klikać tutaj w plusy i klikać on, off, tylko po prostu sobie je szybko włączamy i wyłączamy z szybkiego menu z prawej strony. Możemy też wyłączyć oczywiście podświetlenie tych słuchawek. Test mikrofonu z gamingowego headsetu Patriot Viper V380. Na początku pierwszy test bez żadnych włączonych filtrów. Po prostu tak jak fabryka dała, czyli wszystko wyłączone, czysty mój głos. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie i Szczebrzeszyn z tego słynie. Wół pyta: panie chrząszczu, po co pan tak brzęczy w gąszczu? Jak to po co? To jest praca, każda praca się opłaca. Chwila ciszy, szumy otoczenia, słuchajcie. Koniec słuchania i teraz włączamy Voice Clarity. Zobaczymy, czy mój tymbr głosu nabierze klarowności. Proszę bardzo i powtórzę tekst. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie i Szczebrzeszyn z tego słynie. Wół pyta: panie chrząszczu, po co pan tak brzęczy w gąszczu? Jak to po co? To jest praca, każda praca się opłaca. I chwila ciszy.
Wyłączamy Voice Clarity i włączamy odszumianie z mikrofonu, czyli ANC. Proszę bardzo. I jeszcze raz, ostatni raz testuję. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie i Szczebrzeszyn z tego słynie. Go pyta: panie chrząszczu, po co pan tak brzęczy w gąszczu? Jak to po co? To jest praca. Każda praca się opłaca. I cisza. I koniec ciszy, i koniec testu.
Moi drodzy, kilka słów podsumowania o tym gamingowym headsecie. Dlaczego zacząłem od gamingowego? Ponieważ no, wygląda jak gamingowy i faktycznie jest to gamingowy headset. Słuchawki najlepiej sprawują się w grach. Dobrze słychać odgłosy pola bitwy, kierunkowość tego pola bitwy. Wszędzie jest zbyt dużo basu, więc jeżeli ktoś nie lubi zbyt dużej ilości basu, niskiego basu, to trzeba sobie troszeczkę to skorygować w equalizerze. Natomiast generalnie w grach sprawują się bardzo dobrze. Również w CS-ie słychać kierunkowość, z której strony nadchodzi przeciwnik. Możemy wyczuć odległość od jego kroków, jak się do nas zbliża, bądź też oddala. Więc tutaj jest jak najbardziej pozytywnie. Niestety w pozostałych zastosowaniach już nie spisują się tak dobrze. Do muzyki się praktycznie nie nadają. Zbyt dużo basu. Jeżeli włączymy ten wirtualne 7.1 w muzyce, to głos wokalisty, wokalistki dobiega do nas jakby z dna studni. To nie jest absolutnie 7.1 dźwięku przestrzennego muzycznego, to jest po prostu jakaś studnia bez dna. Podobnie jest w filmach. 7.1 absolutnie nie włączajcie w filmach na tym headsecie. Nawet w filmach akcji, które ma już w sobie tam zaimplementowane Dolby albo Atmosa, nie włączajcie, bo zepsujecie sobie efekt oglądania filmu. Bez tego włączonego wirtuala w filmach sprawują się całkiem nieźle, szczególnie w filmach akcji, bo znowu jest zbyt dużo basu. Natomiast plusem jest to, że ten bas jakby nie zagłusza pozostałych pasm. Jest on dominujący, natomiast czasami może nam przeszkadzać, ale nie na tyle, żebyśmy ściągnęli te słuchawki i je gdzieś tam ciepnęli w bok. Wszystko zależy od tego, co lubicie i jak sobie skorygujecie ich ustawienia w equalizerze. W grach 7.1 wirtualne sprawuje się całkiem nieźle, chociaż mogłoby być lepiej. Jest też kilka bugów spowodowanych oprogramowaniem Vipera.
Problem z softem jest taki, że wyciszając mikrofon, wyciszamy również słuchawki. Wyciszając słuchawki albo je włączając, włączamy również mikrofon. Nie ma takiej opcji, żeby wyciszyć tylko mikrofon. Poza tym poziom głośności, jak widzicie, jest zsynchronizowany z poziomem głośności nagrywania mikrofonu. Cokolwiek byśmy nie zrobili, te poziomy zmieniają się tak samo, zarówno słuchawek, głośności, jak też nagrywania mikrofonu. Według mnie tutaj jest coś nie tak z softem niestety i wymaga to dosyć szybkiej korekty ze strony Vipera, najlepiej przed tym, jak te słuchawki wejdą do sklepów. Dodatkowo, nie wiem, może mi ostatnio słoń nadepnął na ucho, ale przeprowadziłem już nie jeden test słuchawek i z większością moich werdyktów wy się zgadzacie po odsłuchaniu tych samych słuchawek, które ja testowałem. Włączenie Voice Clarity, włączenie ANC absolutnie nic nam nie daje. Ok, equalizer działa, można tam sobie poustawiać
swoje rzeczy, swoje preferencje muzyczne, podbić basy, zmniejszyć je, zmniejszyć basy, które są fabrycznie dosyć wysokie i głębokie. Natomiast, no niestety, Clarity ani ANC nie sprawdza się w praktyce według mnie, więc to też troszeczkę powinno być poprawione. W tym wypadku raczej firmware'em do samych słuchawek.
Dodatkowo włączając podsłuch mikrofonu, na przykład to jest ważne dla streamerów, żeby słyszeli siebie w słuchawkach, co mówią. To jest ważne, czy nie mówimy za głośno, za cicho do naszych widzów. W lewej słuchawce zaczyna coś piszczeć delikatnie i jest to denerwujący dźwięk niestety. Nie wiem, czy to jest wina tego sampla, czy to jest wina wszystkich tych słuchawek. Tego nie jestem w stanie Wam powiedzieć, bo mam tylko ten sample do dyspozycji, nie mam go z czym porównać. No niestety ten efekt występuje. Na odsłuchu, na finalnym nagraniu tego nie słychać. My to po prostu jako streamerzy, jako osoby nagrywające jakiegoś podcasta słyszymy i potrafi to przeszkadzać, ale to taki drobny niuans. Mikrofon dosyć cichy i również dosyć basowy. Trzeba też korygować nasz dźwięk, bo brzmimy jak spod koca, że tak powiem. Zresztą słyszeliście zapewne na nagraniu. Nie jest to dźwięk klarowny. Dodatkowo te wszystkie efekty voice clear i redukcji szumów przez mikrofon według mnie jeszcze nie działają. Nie wiem, czy za sprawą firmware'u słuchawek, czy za sprawą softu tych słuchawek, ale to jeszcze nie działa. To było słychać na nagraniu zresztą. Więc to też jest do poprawki. Mam nadzieję, zanim te słuchawki wejdą na rynek. Generalnie dosyć ukierunkowane gamingowe słuchawki, więc jeżeli planujecie kupić uniwersalne słuchawki, to raczej nie są to dla Was słuchawki. Jeżeli chcecie kupić stricte gamingowe słuchawki, to możecie rozważyć ich zakup. One w dniu premiery mają kosztować, już Wam mówię, żeby nie skłamać, 340 zł. Może nie tyle w dniu premiery, ale przez jakiś okres promocyjnie mają kosztować 340 zł. Potem ich cena ma skoczyć do 90 euro. Więc czy warto, czy nie warto? Musicie chyba sami sobie odpowiedzieć na to pytanie, bo na chwilę obecną, szczerze mówiąc, poczekałbym, aż producent poprawi troszeczkę i firmware słuchawek, bo da się to oczywiście zrobić, i też oprogramowanie, bo wyłączanie mikrofonu powoduje, tak jak widzieliście, wyłączanie również samych słuchawek, co jest dla mnie jakimś małym nieporozumieniem. RGB jest, ale chyba najładniejszy efekt jest teraz ustawiony, czyli to takie przejście naokoło wszystkich kolorów. Jest mało tych efektów. Włączenie efektu dopasowania się podświetlenia do dźwięku powoduje, że to podświetlenie zaczyna być stroboskopem, czyli szybko zmieniają się, migają wszystkie barwy i absolutnie nie pasuje mi to, nie działa to jako dopasowanie do dźwięku, który dobiega do naszych uszu. Po prostu jakoś tam miga sobie, to tak sobie amuzą, że tak powiem. Aczkolwiek mogą się podobać te nauszniki z tą ramką RGB. Jest to fajny patent, fajnie to jest zrobione. Natomiast no, umówmy się, że to tak my tego nie widzimy, bo siedzimy w tym headsetie, więc tak szczerze mówiąc, to tak dla osób postronnych może być fajny bajer.
Nie cisną, są faktycznie lekkie, po dłuższym użytkowaniu nie czuć, że je nosimy. Nie uciskają czubka głowy, nie uciskają boków, nie uciskają naszych uszy mieszczą się bez problemu do środka, chyba że ktoś ma jak słoń, no to może mieć mały problem, ale pozostałe osoby bez problemu schowają swoje małżowiny tutaj w środku, w nausznikach, więc też jest plus i dobrze wyciszają wszelkie szumy otoczenia. Nie będzie słychać teściowej z przedpokoju. Ode mnie to tyle, moi drodzy, z tego testu, recenzji i prezentacji nowości na naszym rynku Viperów V380 od firmy Patriot. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tym headsetie. Zresztą nie tylko ja pewnie chętnie poczytam, ale również panowie z Patriota. Trzymajcie się, pozdrawiam Was, Video Blog Tech.